Drodzy bracia i siostry, jak wiecie, jeden z naszych braci się zaraził koronawirusem. Przez wiele dni przebywał tu pośród nas w tak dużym środowisku. I dzisiaj pani z sanepidu zadzwoniła, powiedziała, że to jest cud i jest niemożliwe, że wszyscy są zdrowi. Więc dziękuję wam za modlitwę, dziękuję za wsparcie, za to, że byliście z nami. Ci, którzy właśnie badali, że w tak dużym środowisku jest to niemożliwe, a my wiemy, że zawdzięczamy to Matce Bożej, zwłaszcza dziś, pierwszą sobotę miesiąca. To jest cud Maksymiliana, cud Matki Bożej, dlatego jesteśmy pełni wdzięczności. Jutro kończy o godzinie 18:07 wieczorem kończy się kwarantanna. Od poniedziałku Niepokalanów jest normalnie otwarty, normalnie funkcjonuje. Zapraszamy.